Ze mną pan Marcin Kulik, Państwowa Straż Pożarna w Limanowej, który na tych zawodach jest odpowiedzialny za...
Tak naprawdę za całość przeprowadzenia tych zawodów. To są trzynaste zawody powiatowe w sporcie pożarniczych młodzieżowych drużyn pożarniczych z terenu powiatu limanowskiego. Zawody są e, tradycyjnie organizowane, współorganizowane przez trzy organizacje, czyli Komendę Powiatową Państwowej Straży Pożarnej w Limanowej, Zarząd Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych w Limanowej oraz Starostwo Powiatowe, które jest fundatorem nagród.
Na pewno jakiś dyplom yy, czy jakaś nagroda motywuje do tego, ale, ale to du- duża praca z młodzieżą, żeby po prostu, po prostu wstąpić do tych młodzieżowych drużynek i to już robimy od szesnastu lat, yy, pracując z młodzieżą, poprzez przecież organizowanie młodzieżowych drużyn pożarniczych i obozów, które organizujemy.
Czy przygotowywaliście się jakoś do tych zawodów?
E, tak, przygotowywaliśmy się z Rabą Niżną na stadionie.
No właśnie, no i jak te ćwiczenia wam tam wychodziły?
Bardzo dobrze i miejmy nadzieję, że tutaj tak samo będzie.
No to teraz kolegę zapytamy. Wiem, że tu jeden z tych takich punktów na tej zmianie w sztafecie dość trudny.
E, tak, najtrudniejszy moim zdaniem był ten dziewiąty, gdzie trzeba było spiąć węże.
No właśnie, jak sobie poradziłeś?
No, poszło dobrze.
Ile drużyn zgłosiło się do zawodów?
Łącznie dzisiaj oglądamy dwadzieścia pięć drużyn, młodzieżowych drużyn pożarniczych, z czego piętnaście startuje w kategorii chłopięcej, w tym też drużyny mieszane, a dziesięć to są drużyny dziewczęce.
Na spięciu końcowej linii to trzeba spiąć dwa węże do rozdzielacza i jeszcze prądownicę. Trzeba się na tym skupić i jak się źle nam trafi, no to przychodzi stres i jest, są za to, jest przez to opóźnienie, nie?
Jak tobie poszło?
Mi poszło bardzo dobrze, nie, zgrało mi się idealnie, dobiegłem szybko do mety, jestem z siebie zadowolony.
No to kolegów tam zapytamy, a co ty miałeś za zadanie na tej zmianie?
Prze przełożyć gaśnicę w miejsce pola, do pola.
No i co, jak to się udała ta czynność?
Dobrze poszło.
W tym momencie przeprowadzona jest pierwsza konkurencja, jest to sztafeta czterysta metrów z przeszkodami. Drugą konkurencją, która będzie dzisiaj prze-, przeprowadzona, będzie ćwiczenie bojowe, które ze względu na ilość, tak jak wspomniałem, dwadzieścia pięć drużyn, będzie przeprowadzone na dwóch torach. Te tory y, pomaga nam jak zawsze zorganizować, czy dowozi też sprzęt, y, dowożą jednostki O S P, które współpracują z nami w trakcie y, organizacji tego rodzaju zawodów.
Współzawodnictwo jest chyba tym młodym ludziom y, potrzebne, bo widzę, że oni się dość mocno angażują w tych zawodach.
W tych zawodach młodzieżowych drużyn pożarniczych startuje młodzież w wieku między dwanaście a szesnaście lat. To są niejednokrotnie dzieciaki, które startują już któryś rok z rzędu, jeżeli tylko pozwala im na to regulamin. I one bardzo dużo serducha, bardzo dużo zaangażowania i zdrowia w ten sport, w przygotowanie się do, do zawodów angażują, tak samo jak i wychowawcy czy opiekunowie, którzy czuwają nad tym, żeby ta młodzież była odpowiednio przygotowana, zapewniają, zapewniają bezpieczeństwo, zapewniają też sprzęt, który pozwala na to, żeby ta młodzież się rozwijała, żebyś kiedyś, żebyśmy my, strażacy, czy Państwowej Straży Pożarnej, czy przede wszystkim Ochotniczych Straży Pożarnej, mogli być zastąpieni przez kolejne osoby, które będą, będą dalej w jakiś sposób organizowały ochronę przeciwpożarową.
Staramy się za wszelką cenę jakoś tych chłopaków właśnie i dziewczyny, które są u nas, zgromadzać na tych, na tych ćwiczeniach, przekazywać im naszą wiedzę, nasze umiejętności i żeby oni to później, mam nadzieję, że chociaż część z tych osób pozostanie w naszych szeregach, żeby <clears throat> dalej kultywować tą naszą tradycję Wilkowickiej Straży.